Wszystkim, z tej strony Marcin od Gamer, Games for Android kropka p l. <clears throat> No dzisiaj wyjątkowo nie będzie to filmik e, z nagraniem z gry, tylko jak widzicie będzie konkurs. E, tym razem pozwolę Wam wygrać sto pięćdziesiąt złotych na gry. E, ci z Was, którzy może się orientują troszeczkę w tym, co się dzieje na Androidzie, najprawdopodobniej wiedzą, że już jakiś czas temu e, można w Polsce kupić karty podarunkowe, które można wykorzystać na zakupy w Google Play Store. No i ja trzy takie karty zakupiłem. Trzy o wartości pięćdziesiąt złotych każda, czyli łącznie sto pięćdziesiąt złotych. I postanowiłem, że zrobię dla Was jakiś konkurs. Jest nas już troszeczkę na YouTubie, tysiąc sześćset tam czterdzieści bodajże chyba subskrybentów. Więc pomyślałem, że coś takiego warto dla Was zrobić. I teraz jak będziecie mogli wygrać te pieniądze? Już Wam pokazuję. Podstawowa sprawa to będziecie musieli wejść na stronę games for android kropka p l. I teraz macie, jak widzicie tutaj w tym miejscu pod logiem YouTube'a, opcję obserwuj i mm, lubię to games for android kropka p l. I teraz sprawa wygląda następująco. Wszystkie osoby, które polubią stronę, e, następnie wejdą na stronę i pod e, opisem a propos konkursu wraz z linkiem klikną udostępnij, e, wezmą udział w konkursie. Identycznie się sprawa ma, jeżeli chodzi o Google plus. Jak widzicie, można tutaj kliknąć obserwuj. Yy, pokażę Wam, jak to wygląda. Sorry, Facebook mi się otworzył. Jeszcze raz. Yy, obserwuj. No i tutaj jak się zalogujecie do odpowiedniego, znaczy zalogujecie się do swojego konta, możecie wybrać opcję, żeby dodać tam do kręgów. Yy, no i jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to tak właśnie zróbcie. Również na stronie Google Plus games for android kropka p l pojawi się wpis a propos konkursu i jedyne, co musicie zrobić po dodaniu strony do obserwowanych, to kliknięcie później Google Plus pod wpisem a propos konkursu. Trzecia opcja to będzie nagroda w wysokości pięćdziesiąt złotych za aktywny, aktywne branie udziału w życiu strony, można powiedzieć, tak to nazwijmy. Jak ja to będę w stanie zweryfikować? Bardzo prosto, już Wam mówię. Pod każdym wpisem macie miejsce na wpi-, miejsce na komentarze. Zaraz mi się to powinno tu odświeżyć, coś internet mi zamula wyjątkowo. Gdzie ja tutaj mam to? No, obudź się. Dobra, już się dyskus ładuje tutaj na dole, coś wyjątkowo słabo mi tutaj internet działa. <clears throat> No i opowiem w międzyczasie, nim tu się załaduje. W dyskusie możecie oczywiście robić, znaczy zostawiać komentarze pod konkretnymi wpisami, jak widzicie tutaj poniżej. I teraz klikając w rozpocznij dyskusję macie możliwość zalogowania się, zalogowania, znaczy zapisania komentarza, komentarza i zalogowania się przez Facebooka lub Google plus. Jak będziecie zostawiać komentarz, zostawcie właśnie albo przez Facebooka, albo przez Google plus, żebym mógł później Mógłbym później łatwo zlokalizować, kto był autorem danego komentarza. Nie chodzi tutaj o to, żebyście robili nie wiadomo jakie dziwne komentarze. Chodzi o to, żebyście po prostu gdzieś tam jakiś komentarz po przeczytaniu zawsze zostawili. I to będzie świadczyło o tym, że gdzieś tam jakoś uczestniczy, uczestniczycie w życiu strony. I teraz, no i w sumie tyle. Jak będzie wyglądało później losowanie, losowanie nagród, wybieranie zwycięzcy. Sytuacja wygląda następująco. Spośród wszystkich osób, które polubią stronę na Facebooku i udostępnią, udostępnią wpis, wylosuję później w drodze, w drodze losowania jedną osobę, która wygra, wygra kartę podarunkową w wysokości pięćdziesiąt złotych. Identycznie zrobimy, jeżeli chodzi o Google plus. Tutaj spośród wszystkich osób, które polubią i dadzą plus pod wpisem a propos konkursu, również wylosuję losowo, wylosuję losowo, hmm. Jakbykolwiek to brzmiało, losowo wybierzemy jedną osobę, która wygra kolejny bon pięćdziesięciozłotowy, kartę podarunkową, sorry, na, na gry, czy tam aplikację. I trzecia sprawa, spośród osób, które tutaj będą aktywnie uczestniczyć w życiu strony, tak jak powiedziałem, będą zostawiać komentarze. I nie musi być to oczywiście tylko pod nowymi, pod nowymi e, wpisami, ale również możecie zostawiać komentarze pod starymi wpisami, które gdzieś tam już jakiś czas temu się pojawiły. Również wylosuję jedną osobę, która wygra bon w wysokości, kartę, przepraszam, kartę w wysokości pięćdziesiąt złotych. Ehm, rozwiązanie konkursu dajemy sobie miesiąc, powiedzmy. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego sierpnia, jak ja to nagrywam. Ehm, powiedzmy, że dwudziestego, dwudziestego września zakończymy konkurs. dwudziestego to jest bodajże, o ile dobrze pamiętam, sobota. No bo wiadomo, muszę mieć troszeczkę czasu, żeby to ogarnąć, policzyć co i jak i tak dalej. To dwudziestego pierwszego za pośrednictwem Google plus, strony Google Plus Games for Android kropka p l i, i strony również facebookowej Games for Android kropka p l ogłosimy zwycięzców. Co ważne, no właśnie, żebyście się logowali za pośrednictwem swoich kont, żebym mógł się później z wami skontaktować. Jeszcze jedna rzecz, która być może was może zastanawiać. Osoby, które już polubiły stronę w Google Plus lub kliknęły lubię to na Facebooku, też oczywiście mogą wziąć udział, tu nie ma problemu żadnego, że już polubiliście wcześniej, nawet fajnie, że polubiliście wcześniej bez żadnych tutaj promocji konkursów. No i w gruncie, w gruncie rzeczy tyle. Jeżeli coś dla Was jest niezrozumiałe, to możecie zawsze pytać w komentarzach pod filmikiem. E, oczywiście, oczywiście pojawi się też przy okazji tego filmu e, wpis na stronie, gdzie będziecie mieli jeszcze opisane krok po kroku, co zrobić, e, żeby wziąć udział w konkursie. No dobra, mam nadzieję, że, że pomysł Wam się spodoba, że chętnie weźmiecie w tym udział i, Coś fajnego z tego zrobimy. A przy okazji będziecie mieli szansę zdobyć parę złotych na, na gry. Co, co, co istotne, myślę też, wygranie na przykład w jednym, w jednym z etapów konkursu nie dyskwalifikuje Was do wygrania w kolejnym etapie. Czyli teoretycznie jak będziecie mieli jakiś super, super, super farta, to macie szansę wygrać nawet sto pięćdziesiąt złotych, tak? Czyli jedna osoba może wygrać wszystkie te trzy etapy konkursu. No i kolejna, myślę, dosyć istotna rzecz. Nieważne, czy macie pięć lat, dziesięć, piętnaście, czy dwadzieścia, czy może pięćdziesiąt, możecie udział brać w konkursie, nie mamy tutaj żadnych ograniczeń wiekowych, więc nie ma obawy, że nie wiem, niepełnoletni nie mogą brać i będą się męczyć, kombinować i tak dalej, a później nie będą mieli szansy na wygranie. Tak jak mówiłem, wszyscy mogą śmiało brać udział w konkursie, niezależnie od tego, w jakim jesteście wieku. No dobra, to w sumie w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy tyle. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że pomysł Wam się spodoba. No i liczę na to, że licznie weźmiecie udział w konkursie. Na razie trzymajcie się, do następnego filmiku. Cześć.